Taki mały, szybki test, ale powiem wam, daje radę. Zaraz wam pokażę do końca. Wybijamy tutaj. Zobaczcie, jeszcze pokażę od dołu, będzie widać. Taki mały test, ale powiem wam, daje radę. Wziąłem taką śrubę małą, dałem, żeby wybić tą końcówkę całą. I teraz tutaj zamontowaliśmy wybijak. Chociaż on też jest taki mały trochę, jeszcze nie mam takich specjalnych rzeczy, żeby to wybijać, ale wiadomo, dokupię. Wiecie, bo nie wiem, kamerę zamontować. Spróbujemy na wybijaku, jak to działa. Wybijak zamontowany już. Zobaczcie. Ładnie to idzie. Bez problemu. Tylko do końca tego raczej nie zrobię, bo jest to za krótkie. Chociaż zobaczymy zaraz. No i popatrzcie, wyszło nam prawie całe. Tylko mówię, za krótki wybijak mam. No ale samo to działa. Więc jestem zadowolony. Za niedługo będzie więcej odcinków. Trzymajcie się, hej.